Siemano, w dzisiejszym odcinku sobie ocenimy kraje Europy e, pod względem jakby kraju, a nie jakby jakiejś flagi czy czegoś takiego. Wydaje mi się, że już chyba tier listę o flagach robiłem. Tak mi się chyba wydaje kiedyś. Ale dobra, nieważne. E, Lecimy, jeżeli chodzi o kraj. Um, Albania. Albania jest B. Nie wiem, dlaczego jest B, ale po prostu jest B, tak jakoś. Yy, nie jest najlepiej, a nie jest najgorzej. Andora. Andora tak szczerze. A, bo ładna jest Andora też. To no, jest okej. Okay. Austria również B. E, dobra, B to Austria. Myślę, że na A będzie Belgia. Również Belgia jest ok. D to Białoruś oczywiście. D to Bośnia i Hercegowina. I D to Bułgaria, bo tam jest cyrylica, ja jej nie lubię. I pierwsze S to jest Chorwacja, bo fajnie się tam mieszka, jest fajnie i przyjemnie. Czarnogóra to C. Nie jest tam najlepiej ani najgorzej. Nasi sąsiedzi, Czechy. Ja w Czechach byłem raz i było tam nawet ciekawie. To A niech będą mieć Czechy. Potem jest Dania. Nie wiem, jak ocenić Danię, ale myślę, że takie B mogę im dać. Samego jak, jakoś kraju to ani nie lubię, ani lubię. Tak, no właśnie tak środek, czyli B, A, coś takiego. Estonia. To C. Yy, Estonia to jest taki kraj właśnie gdzieś tak po środku. Yy, Finlandia to również jest B. I pierwszy kraj S S to jest Francja. Bardzo lubię Francję. A Francja, no właśnie, to jest właśnie taki fajny kraj. Tam jest jedno z moich trzech ulubionych miast. Saint-Tropez. E, Grecja. Hmm. Jest tam kilka fajnych miejsc. A czy B? Myślę, że A to będzie dobry pomysł. Hiszpania to od razu S S. Również tam jest jedno z trzech moich ulubionych miast. Alicante. Holandia? Myślę, że B. Moż, mogę dać Holandii. Mm. Irlandia? Irlandia B czy A? B, bo mogą być lepsze kraje na A od Irlandii.
Islandia. Do, do Islandii zawsze chciałem pojechać. Tam jest fajnie, tam jest... Tam jest bardzo fajnie. Myślę, że S bym dał, ale yy, nie S S, bo nie zasługuje na S S aż tak bardzo jak Hiszpania czy Francja. Yy, Kosowo. Kosowo bardzo się nie lubi z Serbią, ale Kosowo ogólnie jest fajne. A bym dał, szczerze. Oj. Coś tutaj mi się przesunęło. Nie wiem, co mi się przesunęło. Chyba tak było, dobra, nie wiem. Teraz Liechtenstein. Liechtenstein to jest bogate mie- miejsce i bardzo fajne. Stolica Vaduz. No, fajne. Tutaj razem do te trzy kraje to tutaj jest B. Luksemburg to tutaj... Co jest z tym Luksemburgiem? Do A niech pójdzie. Do C Macedonia Północna. Malta również tutaj może pójść. Mołdawia to jest jedno z najbiedniejszych krajów w Europie, więc tutaj C. Monako, nie mylić z Indonezją, to tutaj do B. I Niemcy to będą takie S S. O, tutaj Polska oczywiście. Do Norwegii nie chciałbym pojechać z jednego powodu. Tam jest taka infra- inflacja, że paczka papierosów kosztuje pięćdziesiąt złotych. Tak trochę tak, no coś, no. No nieciekawe, no. Teraz Portugalia. Portugalia również jest fajnym miastem i krajem ogólnie. Ma fajne miasta. Porto czy, czy Lizbona, czy Braga, ale nie no. S to jest Portugalia. Tutaj to nawet nie będę się zastanawiać. I tu kolejne dwa kraje również. Nie chciałbym mieszkać w Rumunii, bo tam jest tak, że po jednej stronie miasta jest bogactwo, G-klasy stoją co drugie miejsce parkingowe, a druga część to jest... Także nie ma tam w ogóle domów, bo jest za biednie. W sumie Serbia to również. Yy, Słowenia, Słowacja, tutaj B. O, i tutaj kolejny kraj na S. Szwajcaria. Jeden z moich ulubionych krajów ogólnie. Może nie ma tam jakiegoś fajnego miejsca, ale na pewno by się tam fajnie żyło i bardzo lubię ten kraj, więc tutaj jest S S. Mm.
Myślę, że do Danii i do Finlandii mogę go dodać. Ukraina D czy C? C, bo... Bo jest tam wojna, a nawet jeśli nie licząc wojny, to no w sumie. Ale i tak nie chciałbym tam mieszkać jakoś tak bardzo. Watykan? Watykan to niech będzie B. Nie wiem, jak ocenić Watykan tak ogólnie szczerze, bo Watykan to jest takie miejsce, że tam jest tylko, o, przepraszam, jeden kościół i tylko to, więc to tam trochę dziwnie. Węgry A to jest najtrudniejszy język Europy, Europy, z czego co kojarzę, więc ciężko tam jest czegoś się nauczyć. Anglia również A, bo Anglia również jest fajna, a dokładniej Wielka Brytania. I tutaj kolejny ten, kolejny S. Są Włochy. Tak wygląda końcowy mój ranking krajów Europy. Myślę, że jest git. I tak mniej więcej to wygląda. Powie- napiszcie w komentarzach, co byście zmienili. W końcu ja to tak dałem i widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem kiedy.